Już dzisiaj, proszę Państwa, naszym gościem będzie Ryszard Abraham, dziennikarz, autor popularnego bloga też związanego z teatrem i filmem.
Dzień dobry.
Między innymi niedawno się widzieliśmy z Ryszardem przy okazji Jana Himilsbacha.
Jana Himilsbacha.
Dzisiaj widzimy się przy okazji Krystyny Feldman, nietuzinkowej, oryginalnej aktorki. Jak to zresztą zatytułowałeś, niekiepskiej babki. Zresztą Państwo <laughs> już się domyślają dlaczego.
I to nie był przypadek, proszę Państwa, nie był przypadek, a o innych jeszcze rolach, mam nadzieję, porozmawiamy z panią redaktor.
Tak. Z panią redaktor, pan redaktor, niezwykłe poczucie humoru. Anegdotki, proszę Państwa, no, fantastyczne na temat tego, jaka była. To też na pewno Państwu opowiemy. O największych rolach myślę także i kilka ich było.
A kilka ich było, to nie tylko pani Rozalia.
I o całej takiej, nie tylko i nie tylko Nikifor.
Nie, nie tylko.
Chociaż na Nikifora czekała najdłużej i spełniło się jej też marzenie o wielkiej roli. Ciekawe, może gdyby został film wysłany do Hollywood, może miałby szansę na Oscara.
I może i ona by miała szansę.
Dla nas pani Krystyna Feldman, mimo że grała drugoplanowe, jak to się śmiała, rolę, to dzisiaj będzie w pierwszym planie i tak naprawdę nigdy nie żałowała, że grała drugoplanowe role, bo każda rola była dla niej najważniejsza.
Nigdy
Bo nie ma kiepskich aktorów.
nie ma małych aktorów, są tylko małe role.
Małe role, o tym też mówił Stanisławski i tej właśnie tezie zawsze jakby ulegała. Zapraszamy Państwa już dzisiaj o 22:00. Ryszard Abraham będzie Państwa i moim gościem.
Zapraszamy.